Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Mirosław Kardaś, Pawła nie ma ze mną, ale witam w moim i jego imieniu. Jak wiecie, w związku z projektem Orangebook na serwisie Polak Potrafi zbliża się wielkimi krokami koniec, końcówka projektu, czyli miał się zakończyć on, gdy się, gdyby się nigdy nic nie wydarzyło, do końca sierpnia, czyli dzisiaj mamy, dzisiaj kręcę ten mini filmik, jest dwudziestego piątego sierpnia. Niestety, no przykro mi, ale ma, będziemy mieli pewne opóźnienie. No, do tej, miałem już wcześniej nakręcić ten filmik, poinformować Was, to opóźnienie może się zwiększyć nawet do miesiąca, jak nie półtorej miesiąca czasu. Pewnie jesteście zainteresowani, co jest powodem, jak to wszystko wygląda. Otóż nieoficjalnie już taką informację podałem na forum, ale po kolei. Po prostu uległem ja, Mirek Kardaś, Mirek K trzydzieści sześć, wypadkowi dosyć poważnemu. Uprzedzając pytania, też krótka informacja, nie żeby tu Was epatować, ale po prostu któregoś dnia pięknego postanowiłem się wybrać, jak to jak zwykle w lato, rowerem do pracy, bo wiecie, ileż można siedzieć, człowiek tylko przybywa mu kilogramów. Dzień był jak co dzień, może trochę pochmurny. Rozpocząłem sobie jazdę, przyjemnie się jechało, ale niestety w pewnym momencie, jak to zwykle bywa, trach. No i niestety wyrypałem się dosyć poważnie, upadłem. W wyniku tego doznałem niezłych kontuzji. Dobrze, że za mną jechałem szosą, dobrze, że za mną jechały jakieś dwie fajne panie, które wezwały karetkę pogotowia. Udzielono mi tam niestety pierwszego pierwszej pomocy. Na szczęście albo nieszczęście nie zabrano mnie do szpitala. Dalej tym rowerem musiałem jechać. Karetka po prostu stwierdziła, że COVID dziewiętnaście, że może lepiej nie teraz, później żebym pojechał. I z takimi dosyć poważnymi obrażeniami puścili mnie, żebym sobie pojechał dalej do firmy czy do domu, gdzie chcę. No rzeczywiście, słuchajcie, tutaj na forum zamieściłem, możecie zobaczyć takie, tą nieoficjalną informację już jakiś czas temu, gdzie widać na takiej małej fotce, próbuję tu się uśmiechać, to jest dzień właśnie, w którym nastąpił wypadek, to było już półtorej miesiąca temu. Po drodze losy się niestety zmieniają. Moje, no, naprawdę tu ma, możecie przeczytać, co się stało, króciutko tylko powiem, złamana kość nosowa, odcięty prawie nos, który prawie że wisiał, słuchajcie, dosyć nieciekawie to wyglądało. Ręka, tu widzicie dłoń cała, zaband-, część zabandażowana, ale poważnie uszkodzona. No i jeszcze na nieszczęście dwa żebra pęknięte. To jakoś przebolałem do dzisiaj, powoli się zrastają. No i myślałem, że najmniejszy problem będzie z kolanem. Niestety, słuchajcie, E, już półtorej miesiąca po, a ja jeszcze leżę plackiem w domu na zwolnieniu. Teraz już troszeczkę mogę naprawdę się ruszać. Ja jakiś czas temu, gdy tą nieoficjalną informację podałem na forum, to myślałem, że już będę mógł się zabierać śmiało do pracy. Tu mnie lekarz skrzyczał. Ja mu powiedziałem, że no muszę, wie pan, trochę pracować, no bo co ja zrobię? No lekarz mnie za to mnie krzyknął, panie, no jaja sobie pan robisz czy nie? No albo, albo zdrowie, albo za chwilę nie będziesz pan mógł w ogóle nic robić i z nogą będzie mega problem. Dlatego słuchajcie, no troszeczkę tu już zwątpiłem we wszystko i dlatego troszeczkę umilkłem, nie było mnie widać na, na forum. No naprawdę byłem przykuty do łóżka przez długi czas. Teraz w końcu widać światełko w tunelu, powolutku, powolutku z tego wychodzę. Całe szczęście, że piszę książkę razem z Pawłem. No on starał się tu, biedak, przejąć część moich obowiązków, część rzeczy robił. Ja tyle, co mogłem, no to laptopa na kolana, jak już zacząłem móc siedzieć i normalnie jakoś funkcjonować w tym łóżku, to próbowałem sam coś pisać. No ale wiecie, to nie jest pisanie książki beletrystycznej, nie wiem, Harry Potter. Ja cały czas musiałem robić ćwiczenia na zestawie A T B, co chwilę zmieniać połączenia i tak dalej. Jak to robić w łóżku? Jakaś masakra, słuchajcie. Dlatego dopiero teraz od niedawna mogę zasiadać do komputera stacjonarnego, gdzie, gdzie mam zestaw A T B w domu. Tu Paweł mi pomógł, wszystko zorganizował i tworzymy. Nie martwcie się jednak, ponieważ nie jest tak strasznie. Ten dzisiejszy filmik chciałem nakręcić i pokazać Wam, na jakim etapie jesteśmy na dzień dzisiejszy. Projekt nie jest absolutnie zagrożony, no niestety tylko troszeczkę termin nam się opóźni. Nie umiałem tego w połowie miesiąca, to przecież tutaj widzicie pierwszego sierpnia już tą nieoficjalną informację puściłem na forum. Myślałem, że za lada moment będzie dobrze, słuchajcie, a tutaj mnie znowu przykuło do łóżka po U S G kolejnym kolana. Okazywało się, że jest coraz gorzej, dlatego mówię, no znowu kolejne dwa tygodnie miałem prawie wyrwane z życiorysu. Niemniej jednak po drodze coś tam małymi kroczkami z Pawłem lecieliśmy. Tu, żeby Was uspokoić, pokażę Wam trochę, jak to wygląda, już żebyście się nie bali. Mamy praktycznie, można powiedzieć, że na dzisiaj ukończone dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent książki. Więc a jeśli chodzi o moduły elektroniczne, ekstendery, różne zestawy A T B, które żeście wybrali jako nagrody, różnego rodzaju rzeczy, słuchajcie, są już przygotowane, czekają na wysyłki, to tu mamy wszystko na tip-top zakończone, tylko właśnie z tą książką. Tu jak widzicie Wam pokazuję, naprawdę nie powinienem tego pokazywać przed ukazaniem się książki, ale pierwsze, pierwsza część książki będzie dotyczyła V U S B i posługiwania się tego za pomocą biblioteki libUSB komunikacją, naprawdę bardzo fajnych szereg, tutaj akurat może niedużo, pięć ćwiczeń, ale wyjaśniających od podstaw, jak to wszystko działa. Tu Wam treści książki nie będę pokazywał, zaraz pokażę tylko pewne zrzuty ekranów, jak to wszystko się dzieje, ale do tego, słuchajcie, Kolejny, no tutaj już dużo więcej przykładów, jak chodzi o sam, samo programowanie urządzeń w trybie H I D, ale też nowe biblioteki. Postaraliśmy się tak zrobić tym razem, że dużo pracy trzeba było w to włożyć, żeby mega uporządkować kody, a co więcej, w porównaniu do moich poprzednich książek postanowiłem, że w każdym pliku main C będzie taka informacja, jaką tu zaznaczyłem. Zobaczcie, gdzie jest dokładna informacja, co do którego pinu jest podłączone, żeby nawet gdyby nie było schematu, to żeby było wiadomo, co gdzie jest do którego pinu podłączone procesora, żebyście mogli wykonywać ćwiczenia nie tylko na zestawach A T B, jeśli nie macie, nie tylko z modułami A T B CanShield, które polecamy, oczywiście i zestawy polecamy, ale rozumiemy, że niektórzy nie posiadają zestawu, wtedy będzie trzeba sobie troszkę pokabelkować, na stykówce można uruchamiać ćwiczenia, nie ma problemu, też da radę, ale to już wszystko zależy od Was, jak chcecie wygodnie przejść te ćwiczenia. Zobaczcie, że w każdym pliku kolejnym, jak wejdziemy w main C, to są opisane piny, nawet weźmy jakieś dalsze, gdzie powiedzmy jest tego więcej, to zobaczcie, coraz więcej opisanych tutaj o konfiguracji sprzętowej. Oczywiście Paweł teraz mocno pracuje, postaramy się jeszcze przygotować specyficzne schematy nawet dla każdego ćwiczenia, które umieścimy w tych folderach, a więc ostatnie ćwiczenie MIDI Keyboard. Słuchajcie, mamy naprawdę tutaj, było dla mnie bardzo dużo pracy, żeby stworzyć te piętnaście ćwiczeń i je wszystkie opisać. Tak samo od strony Delphi i tak dalej. Jak to wygląda w postaci, jeśli chodzi o książkę? Otóż spójrzcie, mamy tu jeszcze teksty przed redakcją, składamy w tej chwili z Pawłem, piszemy kilka różnych nieodrębnych plików. Pierwszy z nich to właśnie będzie ten V U S B od A do Z po polsku. Można powiedzieć, to niedługo musimy scalić w jeden plik, w jedną książkę, zanim trafi do redakcji. Później ćwiczenia w Delphi. Zobaczcie, że to nie jest jakieś, nie jestem tu gołosłowny, mamy teksty, wszystko, wszystko się dzieje poprawnie. Lecimy dalej, deskryptory, gdzieś tam kawałeczek otworzę. Zobaczcie, tu są fragmenty spisów z treści z danego kawałku, z danego kawałka tekstu, a więc zobaczcie, że to wszystko ładnie, ładnie leci. Działamy ostro. Ja mówię, no wracam, że tak powiem, do żywych i też, o proszę bardzo, na temat H I D, o tu nawet spory spis treści, patrzcie, sto pięćdziesiąt sześć stron około wychodzi z samego tego działu. Myśleliśmy na początku, że książka będzie sobie liczyła maksymalnie około dwieście stron, teraz wychodzi, że chyba będzie ich więcej, zobaczymy, sami nie wiemy. Paweł jeszcze kończy robić rysunki śliczne. Tutaj mamy te rysunki, bodajże piękne tabele, słuchajcie, ponieważ będzie e-book, to rysunki będzie można sobie przeglądać w postaci P D F-a z tabelami kolorowe, dla oka wygodne do czytania. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo ciekawych informacji, przy czym nie są to tylko jakieś przedruki, jak to niektórzy później gdzieś tam piszą z P D F-ów. Tutaj naprawdę zwracamy uwagę po kolei, jak od czego zacząć, żeby każdy mógł zrozumieć, żebyście potrafili budować deskryptory od podstaw, tak jak my z Pawłem to teraz potrafimy robić. Paweł tu wręcz jest specjalistą, on ten temat rozgryzł, ja byłem bardziej od ćwiczeń programistycznych, także słuchajcie, książka się już spina do końca. Teraz krótko, już wiem, że jak zwykle się rozgadałem, nie powinienem, ale <laughs> dawno już z Wami nie miałem kontaktu.
Teraz to wszystko musimy, jak mówiłem, złączyć w jeden plik i przesłać do działu redakcji. To niestety będzie wymagało około dwóch, trzech tygodni z tego, co się dowiedzieliśmy przy tej ilości stron, jaką tutaj wstępnie planujemy, a więc zobaczcie, że ten czas leci, ale po redakcji jeszcze będzie potrzebny tydzień albo dwa tygodnie dla działu składu komputerowego, który będzie musiał przygotować przede wszystkim szybko wersję P D F-a pod e-booka, a następnie wersję P D F-a pod książkę drukowaną. Dlatego e-booka, jak będziemy mogli już wcześniej, ponieważ to będzie wysyłka drogą elektroniczną, to powysyłamy Wam jak najszybciej się tylko da i będzie to możliwe. Natomiast na książkę w wersji papierowej, no po prostu będzie trzeba jeszcze troszkę poczekać, a więc wszyscy, którzy dostaną e-booka, będą już mogli sobie zajrzeć. Ja wiem, że są wśród Was osoby, które wolą papierówkę, pomimo że zamawiają e-booka. To tutaj prosimy jeszcze troszkę poczekać. Jak widzicie, to no nie przelewki, nie, nie kłamiemy, nie czarujemy. Rzeczywiście staramy się tutaj nadgonić ten czas jak tylko można, a ja też powiem Wam, że po tym jak tyle się należałem już w łóżku, to naprawdę już bym się z chęcią rzucił do roboty, ale jeszcze do końca tego miesiąca i tydzień następnego to mam jeszcze zwolnienie lekarskie. No i, no i rzeczywiście jak mam móc chodzić w przyszłości i jakoś się poruszać w miarę i móc dalej robić, to no musiałem posłuchać lekarzy, uspokoić się trochę i zacząć i zacząć ostro stosować się do ich zaleceń, bo, bo inaczej byłoby no naprawdę, mówię Wam, ciężko. To by było tyle, no nie chciałem Was tu epatować swoim widokiem, bo jeszcze, jeszcze powiedzmy na twarzy trochę to niedobrze wygląda, ale jest już coraz lepiej, nie mam brody na tą chwilę, <laughs> nie mam zarostu na twarzy, musiałem zgolić z tych względów różnych, także słuchajcie, niedługo mam nadzieję, że się po-, pojawię w poradnikach na żywo. Jak będę miał gdzieś jakąś bliznę, to mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo niestety tego już z siebie <laughs> nie zdejmę, ale postaram się z Wami być, przygotowywać kolejne poradniki, bo tak jak mówiliśmy, tego nie zaprzestajemy. W międzyczasie serdeczne i ogromne podziękowanie dla wszystkich patronów, którzy patronują nam wciąż na kanale, na naszym serwisie, na, przez serwis patronite kropka p l. Wierzą, że wrócimy z poradnikami, nie zawiesili swoich wpłat. To jest bardzo pomocne, szczególnie w tym czasie, słuchajcie, żeby móc działać, przeżyć w tych ciężkich czasach i żeby móc rozwijać dalej dla Was nowe treści, a mamy tego sporo przygotowanego, będziemy działali. To by było na tyle. Taka informacja może smutna, że jest, no powiedzmy, że mamy opóźnienie, ale mam nadzieję, że nam to wybaczycie i zapewniam Was, że no mogę śmiało zapewnić, naprawdę, nie przechwalając się, ale no tu mogę być dumny z tego, że taka książka, takiej książki na rynku polskim jeszcze nie ma.
A jak wpadnie Wam w łapki, to zobaczycie, że można się nauczyć tego, niekoniecznie mając do czynienia z A V R-ami. Wiedza na temat budowy deskryptorów jest przekazana, można było powiedzieć, na tyle abstrakcyjnie, że informacje tam przekazane przydadzą się do budowy, do nauki budowy deskryptorów we własnym zakresie, gdy będziecie robili oprogramowanie nawet na mikrokontrolerach trzydziestodwubitowych, na pikach i innych, które mają wbudowane moduły sprzętowe do obsługi U S B, a śmieciarki przechodzą po plecach i bardzo często ludzie szukają deskryptora takiego, siakiego. Słuchajcie, stwórzmy to sobie sami. Zobaczycie, że damy radę, a tu zapewniam, że do książki będę, będziemy później tworzyli jeszcze naprawdę na naszym kanale YouTube sporo dodatkowych poradników wideo, jak to zwykle bywa z naszymi książkami, a więc będzie fajna dawka wiedzy na temat komunikacji U S B, która, powiem Wam, że aż mlaskam z radości, niesamowicie się przydaje i aż żałuję sam, że wcześniej kiedyś tak mocno nie wszedłem w te tematy i nie zająłem się tym, a jeszcze na elektrodzie kropka p l z dawnych czasów, z dwa tysiące szóstego roku możecie znaleźć moje pytania, gdy po raz pierwszy się stykałem w tamtych czasach z biblioteką V U S B dla A V R-ów, nie za dużo wiedziałem, a teraz sam mogę o tym wszystkim opowiadać i to w takich szczegółach, że naprawdę nie znajdziecie nigdzie takich informacji, jak w książce, na którą czekacie. To by było na tyle. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i trzymajcie kciuki, żeby u mnie się wszystko już z tym zdrowiem, <laughs> jeśli mogę prosić, też skończyło pozytywnie na tyle, że mógł się naprawdę całkowicie w stu procentach wziąć do pracy, ale nie z łóżka, tylko, tylko z firmy. Dobrze, pozdrawiam serdecznie, przepraszam za kłopot, za opóźnienie. To taka oficjalna informacja i już mam nadzieję, że jesteście uspokojeni, że projekt nie jest zagrożony, wszystko będzie, tylko że z małym opóźnieniem. Hej, to było na tyle, pa pa.